Cześć, teraz pokażemy Wam, jak zrobić yy, ananasy w, so- w pod pierzynką, o tak to nazwijmy. Potrzebne nam do tego będzie cynamon, przepraszam za to, że tego nie widać, ale to jest na sto procent cynamon. Śmietana dwunastka najlepiej, cukier, ananasy, yy, no i zwykły kubek, łyżka i talerz. Wlewamy wodę z ananasów.
Mm, Najlepiej do kubka.
No a gdzie? Znaczy, jeżeli ktoś lubi pić, prawda? Akurat my lubimy, znaczy ja nie, ja nie, <laughs> ale moi rodzice lubią, więc dla nich to zostawiam. I teraz y, przekładam to. A jeszcze woda leci. Jeszcze jeden kubek. Okej. Okay. <laughs> Tak, to się nazywa precyzja w wykonywaniu czynności. Dobra, trochę wody jak wpadnie do tej miski, to nic się nie stanie. Sam to nie wyjdzie. Ananasy odkładam na bok, biorę sobie kubek. Yy...
Ten czysty.
Tak, oczywiście ten czysty. Do tego otwieram śmietanę dwunastkę. I posypię teraz cynamonem. Gotuj z nami. Gotuj z nami. Gotuj z nami. Poezja. Ja teraz jesteśmy... Muszę to szybciej troszkę. O, chyba już.
Wystarczy nam gdzieś tyle, ponad połowę szklanki.
Tak, ponad połowę. Do tej y, śmietany dwunastki dodaję mm, spokojnie trzy łyżki cukru, bo jednak na tyle to... Teraz to mieszam, potem mieszamy, potem spróbuję i zobaczę, czy, czy trzeba więcej cukru. Teraz przelewam tą śmietanę do ananasów. Staram się to wymieszać, oczywiście tak, żeby mi nie wyleciało, to jest bardzo prawdopodobne. No, tak wyglądają nasze ananasy pod pierzynką. Delicje!